Dzień dobry, witamy Was w Magdalenkowych Frykasach, kochani kucharzykowie i kuchareczki. No to jedziemy.
Dzień dobry, witamy Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach, kochane kuchareczki i kochani kucharzykowie. Wita Was Pan Operator
I pani kuchareczka.
Tak jest, dzisiaj zaczynamy serię przedświąteczną, a tym pysznym daniem pierwszym, jakim zrobimy, będą pierogi. Pierogi będą z kapustą i z grzybami mazurskimi. No to cóż, gotowi na pyszne y, pierogi na cieniutkim cieście? Do roboty!
Kapustką!
Z kapustką i z grzybami mazurskimi. Do roboty! Zaczniemy od grzybów. Ja zawsze daję na półtora kilograma kapusty taką dosyć sporą, o tyle, po dużej półtorej garści grzybów. Ale zapach czujesz?
Czuję kapustę.
<laughs> Jakim tonem! I teraz tak, jeżeli chodzi o grzyby, można je zalać niewielką ilością wody i przykryć i odstawić na noc, niechaj się moczy, a można zalać wodą, dodać kilka ziarenek ziela angielskiego i ze dwa liście laurowe, zalać niewielką ilością wody, nie zimnej.
Letniej.
I niech się to gotuje na niewielkim ogniu do miękkości tych grzybów. Oczywiście jak po nocy już się namoczą te grzyby, to też proszę je do miękkości ugotować. To by było odnośnie grzybów. Grzyby się gotują, a my zajmiemy się kapustą. Mam kapustę, która jest bardzo kwaśna i bardzo słona. No tą bardzo słoną to nie przesadzajmy, ale już nie będę soliła z pewnością. Proszę kapusty nie płukać. Największe witaminy są właśnie w tych sokach od kapusty kiszonej. Nie można jej wypłukać. Ponieważ nie będę tego mielić w maszynce do mielenia mięsa, to pokroję ją niedbale w niewielkie kawałki. I do gara. Kapusta jest już pokrojona i żeby była taka smakowita, to również do niej dodam dwa duże liście laurowe, dobra, trzy, o.
Pieprz kolorowy, można dać czarny zwykły i kilka ziarenek ziela angielskiego. I całą tę kapustę, mimo tego, że tam jest sok od niej, tak żeby ona była do trzech czwartych zanurzona w tej wodzie, ta kapusta. Przykrywam, odstawiam, to się będzie gotowało, a my zajmiemy się ciastem. Kapusta się gotuje, ona niedługo powinna się gotować, dlatego że ja ją zalałam gorącą, gotującą się wodą i nie chciałabym tej kapusty rozgotować. Do malaksera wrzucam trzy filiżanki mąki pszennej. Ta filiżanka ma tak około dwieście mililitrów i zakręcę nią, żeby się napowietrzyła. Dodam do niej sól, taką sporaśną szczyptę i ze dwie łyżki oliwy z oliwek. Mieszając, będę dolewała gorącą wodę. Oczywiście wszystkie proporcje i składniki będziecie mieli pod filmikiem. Ja to ciasto robię na oko i wyjdzie na pewno dobrze. Sprawdzę. Kochani, moje oko jest niezawodne. Jak miska jest czysta, prawie czysta, to znaczy, że ciasto jest ideolo. I bardzo zachęcam Was do tego, żebyście gotowali na oko. To jest bardzo wygodna sprawa.
Więc muszę Państwu powiedzieć, że ja pewnego dnia gotowałem jajka na oko. I wiecie, jakie wyszły? Nie na oko, na twardo.
Bo nie obejrzałeś filmiku, jak ja gotuję jajka.
Dajcie spokój nawet o tym filmie.
A jak? Dobrze. Zobaczcie, jak ono jest elastyczne. Powraca po naciśnięciu, to znaczy, że naprawdę ciasto jest dobre. Włożę do woreczka. Jedna z moich przesympatycznych widzek pod chyba pielmieniami napisała mi, że jej babcia przykrywała ciepłą miską to ciasto. To jest bardzo dobry sposób. Ja tak robię, jak ciasto na pierogi ma w sobie jajko. Tutaj mogę spokojnie w folię spożywczą, taki woreczek spożywczy zawinąć. Ono się pięknie zaparzy i naprawdę zobaczycie, że będzie cudne, elastyczne i, i będzie miodzio.
Odstawiam ciasto. Ciasto odpoczywa, a kapusta się gotuje i grzybki. I teraz jeszcze pokroję grzybki i dodam do kapusty razem z tym wywarem. Grzybki też powinny być pokrojone w paseczki, a nie posiekane czy przepuszczone przez maszynkę. Pięknie pachną te grzyby, kapusta. Nie wiem jak wy, ale święta Bożego Narodzenia dla mnie są wyjątkowe. Ten nastrój w nocy, te gwiazdy, nie ma to jak Wigilia. I muszę wam powiedzieć, że zapachy w mojej kuchni już są niesamowite. Kapusta się z grzybami gotuje, a ja w tym czasie pokroję cebulę. W cienkie plast-, w cienkie paski i w takie potem, o, taką cebulę na trzy. Próba generalna. Prawie dobra, ale jeszcze mi tutaj brakuje usmażonej na masełku cebuli. Zawsze Wam powtarzam, że kapusta, tak przynajmniej mówiła moja babcia i w moim przypadku się to sprawdza. Kapusta lubi masło i smalec. Yy, grzyby też lubią masło, bo masło podbija ich smak. Wszystkich grzybów, tych pieczarkowych też. Tak łyżkę tego masła kładę na patelnię.
A muszę wam powiedzieć, że ja tylko wiem, co lubi śledzik.
Pływać. A będzie śledzik, będzie. O, masełko się topi i do niego wrzucę pokrojoną wcześniej cebulę. Dwie duże cebule dałam na te półtora kilograma czego? Kapusty. Nic mi nie pomagasz, nic.
Nie chcę przeszkadzać, proszę państwa.
<laughs> No.
Ja bym to zrobił zupełnie inaczej.
A jak?
A, proszę państwa, to by było dopiero bigos.
Wynająłbyś ludzi.
A,
Bigos. Pan operator jest wielbicielem kapusty z grzybami. Także część z tego, znaczy ja robię tak samo kapustę z grzybami i kapustę do farszu.
bez grzybów.
Nie, i kapustę do pierogów i kapustę z grzybami taką samą, więc nie będzie tu problemu. Ja chciałam powiedzieć jeszcze, że ja tak ostatnio o tym mówię, bo to jest przynajmniej dla mnie bardzo pomocne. Ja te pierogi robię długo, jakieś dwa trzy tygodnie przed świętami I je mrożę. Jak mrożę pierogi? Zobaczcie, tutaj macie filmik, tam Wam pokazuję, jak wszystkie pierogi, kluski mrożę. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja robię uszka z suszonych grzybów, też zapraszam na filmik. I z pieczarek też zapraszam na filmik. Zerknijcie, oj, zerknijcie, bo no to są dwie bardzo pyszne propozycje na uszka na Wigilię do barszczu. Dobrze, to się tutaj będzie ładnie podsmażało, a ja za-, zajrzę i zobaczę, co w moim cieście. No i teraz zobaczymy, jakie ciasto jest. Aj, wygląda na... Zobaczcie, jakiego... Zobaczcie z bliska, pokaż Grześ. Zobaczcie. To jest idealne ciasto na pierogi. Nie podsypuję mąką. Zobaczcie, to co prawda nie jest wałek, bo wałek mam w tej <laughs> codziennej kuchni, ale tą maczugą mogę Wam pokazać, jak idealne jest to ciasto. Nie muszę podsypywać mąką. I zobaczcie, jak ono się bardzo ładnie o, rozwałkowuje i dalej nie muszę używać mąki. To jest moje ulubione ciasto. Ja takie ciasto kocham yy, i yy, muszę Wam powiedzieć, że yy, fajnie się z niego robi. <laughs> Dobra, to przykryję miską, a tu się zabieram za... Tutaj sobie wsypię mąkę. Dlaczego ja tę mąkę wsypuję? Ano dlatego tutaj akurat muszę to ciasto dobrze opruszyć mąką, żeby mi się tutaj ciasto nie zatrzymało w tej maszynce. Co jakiś czas mieszam tę cebulę. Ja tutaj mam taką skalę dziewięciostopniową. Będę chciała te pierogi robić w cieście na szóstkę, siódemkę, żeby to było cienkie. Zobaczcie, jak to ładnie, równiutko. Ja niestety używam, dlatego że ja nie mogę wałkować za bardzo i ona mi bardzo pomaga. I teraz, jakie chcecie pierożki? To jest uzależnione od tego, czy chcecie maleńkie, czy dużeńkie.
Czy mogę ja zamówić?
Tak.
Poproszę z jagodami. Poproszę pierogi na raz.
Na raz. Dobrze. Jak pierogi na raz, to...
Ale tak raz, dwa.
Aha, na jednej nóżce.
Na jednej nóżce.
Dobra. I tak sobie tutaj, zanim się ta cebula podsmaży, zeszkli właściwie, to ja sobie przygotuję kółeczka na pierogi. Maryna, gotuj pierogi. Mam już pięknie taką podsmażoną, właściwie uduszoną w tym masełku cebulę i ona właśnie taka ma być. Dodaję to do kapusty, ale zapach. <laughs> I tu można dać trochę cukru, ale ponieważ są święta Bożego Narodzenia, to ja połaszczę się na takie dwie łyżki miodu. Zamieszam to wszystko. Pięknie pachnie. Próbuję. Pycha. Mhm. Ale jeszcze bym dała trochę miodu. I próbujcie, ile chcecie tego miodu, żeby był dobry smak, tyle dajcie. O, myślę, że teraz może być dobrze. Próbuję. Mm. Teraz to jest dobre. Pycha. To będzie stygło troszeczkę, a to do miski przełożę i będzie mi to stygło, a ja wytnę resztę kółeczek. Spotkamy się, jak będę lepić. Rozwałkowałam sobie ciasto, zrobiłam sobie kółka i teraz pokażę Wam, jak ja lepię te pierogi. Najpierw chciałam pokazać, zobaczcie, jakie to ciasto jest elastyczne. Jest naprawdę mm, zdolna dziewczynka ze mnie. Kochani, chciałam jeszcze tylko powiedzieć taką rzecz, że ja wiem, że są zwolennicy przepuszczania tego farszu kapustno-grzybowego przez maszynkę do mielenia mięsa. I no też tak można, oczywiście, ja nie mówię, że nie można, ale jednak jak zrobiłam pierogi z takiego farszu i zrobiłam pierogi z farszu mielonego, to muszę Wam powiedzieć, że jednak ten wygrywa, bo między zębami nie je się takiej papki jak dla niemowląt, tylko jednak tam czuć tę strukturę kapusty i grzybów między zębami. Gadu, gadu, a tu proszę bardzo, jeden już jest ulepiony.
Pani kuchareczka chce powiedzieć, że farsz niemielony jest bardziej substancjalny.
<laughs> Dobrze, no, dobrze, niech tak będzie, że chciałam powiedzieć. A teraz się skupmy na, na tym. Układam, proszę bardzo, farsz, tutaj grzybek by się przydał.
Farsz niezmielony.
Niezmielony, tak, dosyć sporo. Naciągam delikatnie, bo to jest bardzo elastyczne ciasto. Zbieram tutaj z boków, żeby kapusta się nie dostała, bo inaczej one się mogą rozkleić w, podczas gotowania. Tutaj też palcem i zlepiam. O, w jedną stronę i w drugą stronę.
Proszę bardzo, i tak jest ulepiony pierożek kolejny. No i kochani, niespodzianka, proszę bardzo. Uuu! Gotowe pierożki, to idzie do zamrażarki. Zobaczcie, jakie ładne, równiutkie. I tak jak Wam mówiłam, jak chcecie zobaczyć, jak ja mrożę, proszę, tu jest filmik. A tak naprawdę to tak jak to jest, wkładam do zamrażarki i w momencie, kiedy one się zamrożą, zdejmuję z tych tac i wkładam do woreczków yy, yy, takich ekologicznych.
Tak, pro...
Plastikowych, ale ekologicznych.
Proszę je najpierw zamrozić, bo teraz gdyby Państwo wzięli do ręki, one bardzo łatwo się rozpadają jeszcze.
A skąd ty to wiesz?
Proszę Panią, bo jak Pani wkłada lodówki, to ja już czekam, kiedy wyciągnąć, jak przedwcześnie, no to tak właśnie.
Aha. Aha. No tak, o pan operator ma, ma recht. One, tak, nie będziemy ich ruszać. Jak widzicie, tu na ściereczce jest czysto. Tutaj na tej tacy posypałam delikatnie mąką, żeby łatwo było je zdejmować, a tutaj tak roz, roztarłam y, trochę mąki. I te pierogi mogą w zamrażarce sobie czekać bardzo ładnie do Wigilii, a nawet i po. Yy, I mam nadzieję, że mój sposób na wigilijne pierogi z kapustą i grzybami suszonymi z Mazur przyda Wam się taki przepis i będziecie chętnie do niego zaglądać, ale mało tego, że zaglądać, to jeszcze razem ze mną zrobicie. Będziemy jeszcze robić z tym samym farszem takie małe, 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 małe coś, ale to już będzie niespodzianka, co to będzie. Tymczasem Was ściskamy, serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy do następnego gotowania na Wigilię. No to cóż, tymczasem...